Dobry lot, hodowcy. Dziś jesteśmy w sklepie dla hodowców, w sklepie w Krosinie. Jest po dwudziestego lipca, loty gołębi dorosłych dobiegają końca. U nas na przykład w naszym oddziale już teraz w weekend był ostatni lot. Przerwa i zaczynają się loty od nowa gołębi młodych. Pod tym względem yy, już my jako sklep chcemy zatowarować się, żeby nie skończyły się produkty, które, o które najczęściej pytacie. Yy, Dziś akurat przyszedł, tutaj pokażemy, yy, dostawa przyszła z firmy PATRON, może pokażemy. I właśnie to takie sztandarowe przyszły produkty, o które pytacie, do które będą najwięcej schodzą na gołębie młode. Jest to trichokoksan, witalina, miks takich dziewiętnastu ziół, wyciąg, eukalipsan, czyli zadbanie o zdrowe drogi oddechowe, salmokolin adeno, taka naturalna osłona na tą słynną chorobę, z którą zawsze się borykacie, nie możemy sobie poradzić z gołębiami młodymi. No i tutaj sztandarowy, na, co naprawdę produkt Gastrocid z firmy PATRON. To wszystko właśnie i wiele innych produktów z firmy PATRON, czy tam Akemal, drożdże, raczej ocet jabłkowy, czy megabiotyn. To wszystko właśnie przyszło i staramy się, żeby nie zabrakło Wam na loty gołębi młodych. Tutaj jeszcze wiadereczka takie dostępne z minerałami, supramiksy na dole dziesięciokilowe, multigrany, koltegrany z algami morskimi. To wszystko hodowcy możecie zamówić przez naszą stronę internetową w w w kropka dla hodowców kropka p l lub bezpośrednio można do nas zadzwonić pod numerem telefonu pięćset trzydzieści jeden sześćset sześćset trzy i złożyć zamówienie. Dobry lot, zapraszam.